Terapia genowa jest procesem, który trwa od lat, bo pierwszy w Europie wprowadziłem operację w czasie rzeczywistym silnego pola magnetycznego, czyli operacje odbywają się w rezonansie magnetycznym, a nie na bloku operacyjnym i otworzyło drogę do terapii genowej. I dzisiaj, kiedy możemy wyprodukować kopię genu brakującego lub kopię genu, który zablokuje funkcję genu źle pracującego, produkującego białko patologiczne, to jest rewolucja, myślę, że w historii medycyny. I terapia genowa jest przyszłością. Dzisiaj jest jeszcze to jej początek, bo to są operacje długotrwające, ale one odmieniają życie człowieka, czyli no, choćby nawet dzieci, które były operowane terapią genową, rodzice liczą datę urodzin tego dziecka nie od daty narodzin, tylko od daty operacji. One rodzą się od nowa. I ta terapia genowa ma coraz większe zastosowanie w różnych chorobach neurologicznych i z czasem będzie dużo krótsza i będzie, myślę, w przyszłości bardziej dostępna. Myślę, że medycyna polska nie, nie jest w tyle i w ogonie medycyny światowej, bo choćby nawet to, co my robimy, jesteśmy jedynymi w Europie, a niekiedy jedynymi na świecie. Oczywiście to są procedury pionierskie. Takie procedury nie może wystąpić o refundację z ministerstwa, z N F Z-u, bo to musi jeszcze trochę potrwać, ale przynajmniej w neurochirurgii Polska, nie powiem, że jest liderem, ale należy do czołówki krajów na świecie, choćby nawet Gamma Knife, który prowadzę i wprowadziłem do Polski, robi jako drugi na świecie tyle procedur rocznie, co jeden ośrodek w Stanach Zjednoczonych. Także myślę, że należymy absolutnie w neurochirurgii do elity.